Cześć, siemanko, z tej strony ktoś tam. Witam was w Ciunkaj kogoś tam. I dzisiaj sobie nagrywamy, ja nagrywam, zauważyłam go na wszystkich moich zdjęciach, czego on chce. Znak zapytania, wykrzyknik, znak zapytania. Prawdziwa historia to są i będzie opowiadała Ruda. Nie, dlaczego to powiedziałem dziwnie?
Cześć, jestem Patrice.
Cześć, jestem Marcel.
Ale moi znajomi nazywają mnie Patty. Zawsze marzyłam, żeby być sławna.
Serio? Myślałam, że Ruda.
Wiecie, jak supergwiazda czy
Wow, normalnie. Chyba kiedy jest, ma takie 7 lat, to każdy mówi, o, ja będę sławny.
coś, żeby wszyscy na mnie patrzyli i szeptali: ej, to ta dziewczyna i tak dalej. Przez ostatni rok ciężko
Fajny inst. Nie wiem, dlaczego ty na klawiaturze tak chodzisz? Dziwnie to wygląda. Nie wiem. Jestem za zdjęcie.
pracowałam, żeby spełnić swoje marzenie i w końcu udało się. Tak jakby. Wszystko zaczęło się, kiedy zobaczyłam pierwszych blogerów w internecie. Byłam pod wrażeniem ich życia i możliwości, szczególnie ze strony finansowej. Wydawało mi się, że to najłatwiejsza droga do sukcesu i sławy, więc sama postanowiłam zostać blogerką. Niestety, pierwszy problem pojawił się, zanim jeszcze zaczęłam, ponieważ nie wiedziałam, jak to robić. Publikowałam
Normalnie tak mówisz, takie o, taki idziesz gdzieś, nie wiem, gdzieś idziesz do domu, to takie, robisz takie selfiaka, już takie, jestem już prawie w domu. <laughs> Nie, to by miało jeden like od samego siebie.
więc posty praktycznie o wszystkim, jak na przykład w drodze do szkoły, albo ej, patrzcie na mój dzisiejszy obiad. Oczywiście miałam grupkę obserwujących, jakieś 500 osób, ale byli to głównie znajomi,
Co? To jest grupka. Jak ja kiedyś miałam, kiedyś też chciałam mieć Instagrama i to było jakieś pół roku temu, miałam 20 obserwujących. Chyba dlatego, że nie pokazywałem twarzy. Chyba dlatego.
rodzina i konta reklamowe, więc nie byłam do końca zadowolona. Próbowałam nawet poświęcić bloga
Ty masz 500 obserwujących. Jesteś niezadowolona. Jak ja myślę, że będę miał 100.
No przecież jak on jest... Za dużo wymaga.
Mojemu chomikowi Poli, ale była ona skrajnie nietowarzyskim zwierzątkiem, więc pomysł upadł.
Najlepszy sposób, jak mieć obserwujących, wykorzystać zwierzęta.
Pewnego razu siedziałam w domu i patrzyłam na swojego bloga i wszystkie posty. Zauważyłam, jak żałośnie próbowałam go prowadzić, ponieważ zdjęcia w ogóle nie przypominały tych, które widziałam na stronce mojego ulubionego blogera, a publikowane przeze mnie posty nie były zbyt głębokie. Już miałam porzucić całe to blogowanie, kiedy nagle zobaczyłam, że na prawie każdym moim zdjęciu i filmiku nakręconym u mnie w domu pojawia się jakaś postać. Oczywiście oprócz mnie. To był mój okropny sąsiad Alan, który mieszkał
Sąsiad! A jak mowa o sąsiadach, to też wiecie, bo ja znam takiego jednego sąsiada. Ma też kanał na YouTubie, nazywa się Sąsiad Oskar. Jak mówiłem o sąsiadach.
po drugiej stronie ulicy. Ostatnio przeprowadził się z rodzicami na nasze osiedle. Był strasznie dziwny. Za każdym razem, kiedy go widziałam, miał
No, za każdym razem, kiedy ona go widziała, zjadł kanapkę z sałatą, ale to dziwne normalnie. Ja nie rozumiem, jak można jeść samą sałatą. Ja rozumiem, że jakąś szynką i sałatą, ale z samą sałatą, no to było dziwne strasznie.
na sobie tę samą bluzkę z długim rękawem. Z tego co wiem, to nikt z nim w szkole nie gadał. Niektórzy nawet myśleli, że ma jakieś zaburzenia psychiczne. Oczywiście wyglądało na to, że po prostu
Aha, czyli jak ktoś jest jakiś, ma, no, jest tam chory psychicznie, to ma takie dziwne oczy i tam wcześniej.
przypadkiem załapał się w obiektywie. Na wszystkich zdjęciach i filmach wynurzał się zza rogu albo gapił się na mnie, kiedy robiłam sobie selfie we własnym ogródku. Ale mimo to czułam się dziwnie z tego powodu. Podzieliłam się swoimi przemyśleniami na blogu. Napisałam, że chyba jestem śledzona przez miejscowego dziwaka i tyle. Wyglądało
Od razu jak go zhejtowała, to jest dziwak od razu. Pamiętajcie, ci jak jedzą tam jakieś, nie wiem, kanapki z sałatą, to od razu <laughs> są dziwni. To... Dobra, tam... Ja skończyłem atak. Rozumiem, że sałata i szynka, <laughs> ale sama sałata na kanapce? No nie wiem, o co mu chodzi. No jakiś normalny, jaki psych. Ale...
na to, że ludzie, którzy mnie obserwowali, udostępniali moją stronę znajomym czy coś, ponieważ w następnym tygodniu miałam już o
O, ja go szukałam, ja tam 470, chyba 9 obserwujących. Szóstka nawet nie powiedziała, że to jest w zaokrągleniu.
A, i zapomniałem powiedzieć, ten film jest celony w celach humorystycznych, nie ma w celach nikogo obrazić. A, teraz nikt nie możecie mnie zarzucić. Haha.
Kilkaset obserwujących więcej. Oczywiście większość moich fanów, że się tak wyrażę, pochodziła z mojego miasteczka, ale to nieważne. W końcu byłam sławna. Któregoś dnia dwie dziewczyny podeszły do mnie w centrum handlowym, przywitały się i powiedziały, że znają mnie z powodu mojego dziwnego sąsiada. Nadal wrzucałam normalne fotki, ale zaczęłam zachęcać moich obserwujących, aby szukali tego obcego
Na pewno. Jak ty mieszkasz gdzieś, nie wiem, na jakiejś ulicy, nie wiem, jakiejś normalnie Wiśniowej, czy tam i tam mieszkają w, nie wiem, no, na jakiejś, nie wiem, na jakiejś jabłkowej, to niech na tej jabłkowej szukają, może to tam będzie ten sąsiad. <laughs> Jak to jest głupie.
kolesia na zdjęciach i zostawili komentarz. Ta ekscytacja z powodu sławy trwała nie więcej niż 2 tygodnie, aż w końcu zrozumiałam, że mój sąsiad Alan faktycznie mnie śledził. I tym razem robił to celowo. Dam wam przykład. Któregoś razu byłam w kuchni.
Na pewno byłaś w kuchni normalnie o 11:45. O, to ja też jedno zauważyłem, bo jak ja poprzedni film nagrywałem, chyba no go jeszcze nie wrzuciłem, ale już niedawno go nagrywałem, to widziałem jak było tam na zegarze jedno takie szły do szkoły i tam na zegarze była ta sama godzina. XD.
Chciałam ugotować coś na kolację i zobaczyłam, że Alan gapi się na mnie ze swojego okna. Pomyślałam, że to przypadek, ale kiedy poszłam do sypialni i wyjrzałam przez okno, znowu go zobaczyłam. Tym
A, jeszcze jedno powiedziałem. Jak ty się do niego sapisz, że on ma ciągle ten sam sweter, jak ty sama nosisz ten sam zielony. Jest taka sama. A od razu obraża innych.
razem był na poddaszu. Patrzył prosto na mnie. Trochę się wystraszyłam i zmartwiłam, ale próbowałam się uspokoić, tłumacząc,
Może nie patrzą na ciebie, może patrzą na szybę. <laughs> Nie.
że pewnie mam jakieś halucynacje. I wiecie co? Nie mogłam z tego powodu spać w nocy. Miałam okropne koszmary, że cały czas mnie ktoś obserwuje i czasami budziłam się zlana zimnym potem. Przez to prawie kompletnie postradałam zmysły, więc postanowiłam porozmawiać z tym dziwakiem i
Ale tam była duża dziurka od klucza.
zapytać go, dlaczego mnie prześladuje. Myślałam, że wszystkiemu zaprzeczy, ale nawet nie próbował. Powiedział mi, że zauważył, jak nagrywam każdą chwilę swojego życia i zaciekawił
No, od razu na Na aparacie. A przecież tam było widać na jednym tam momencie, że miała telefon. Jeszcze fajny plakat z lasem, muszę sobie taki kupić.
go to. Chciał po prostu wiedzieć, dlaczego w ogóle to robię. W końcu natknął się na mojego bloga,
Nie wiem, po co zatrzymałem się, chciałem powiedzieć, ale już zapomniałem oczywiście.
zobaczył post na swój temat i się wkurzył. Potem zaczął śledzić mnie celowo i miała to być swego rodzaju zemsta. Nie wiem czemu, ale bardzo się wkurzyłam
Fajna zemsta. Śledź kogoś.
i zaczęłam na niego krzyczeć, mówiąc, że nie ma prawa tego robić, ponieważ bardzo mnie wystraszył. Potem ostrzegłam
A ty może nie masz prawa o nim coś pisać. Jeśli podasz jego imię, to już na pewno to się nielegalne. Ale jeśli nic nie podałeś jego imienia, to jest ani nazwiska, ani tam żadnych jego zdjęć, to jest normalne.
go, że jeśli nie przestanie tego robić, zadzwonię na policję. Odwróciłam się na pięcie i poszłam do domu. Usłyszałam jeszcze, jak mówi, że
Dalej.
kogoś w internecie, a śledzeniem w prawdziwym życiu. Weszłam do domu taka wściekła, że nawet moja mama się, siedząc w kuchni,
Co to było za buty?
to zauważyła.
A to sobie robi krem. <laughs> Czy tam cokolwiek jest, pewnie jakiś krem do ciasta. I robi takie, o, co ona tak trzaska z tym swoim butem. Butami nowymi, czy tam kaloszami. <laughs>
Nie chciałam opowiadać jej całej historii, więc oznajmiłam po prostu, że nienawidzę tego okropnego kolesia, co mieszka naprzeciwko nas. Ona na to, że akurat miała okazję poznać rodziców Alana na powitalnej herbatce czy coś takiego. Okazało się, że Alan jest adoptowany. Jego biologiczna rodzina zginęła w ogromnym pożarze przed niespełna rokiem. Dlatego był taki dziwny i nosił ubrania z długimi rękawami. Ukrywał swoje blizny. I pewnie dlatego też trzymał się z dala od innych
Tajemnica się wyjaśniła.
ludzi. Do końca dnia myślałam o tej sytuacji. Od czasu do czasu spoglądałam przez okno na dom Alana, ale nigdzie go nie widziałam. Nadaremnie próbowałam znaleźć go w internecie. Znowu przejrzałam swoją stronę i głupio mi się zrobiło za wszystkie posty o nim i komentarze moich obserwujących. Czułam, że muszę mu pomóc.
I na pewno nie usunęła.
Skasowałam więc wszystkie poprzednie posty
A jednak.
i opublikowałam nowy kompletnie w innym stylu. Opowiedziałam w nim historię Alana i poprosiłam swoich fanów, żeby byli bardziej życzliwi dla ludzi, których uważają za dziwaków. Nawet sobie nie wyobrażacie, ile życzeń i słów wsparcia pojawiło się w komentarzach, które ludzie nieustannie publikowali przez
No, jak ja to w ogóle nie przeklinam, to tu chcę mieć dużo lajków, dużo <laughs> komentarzy fajnych. Za każdy jakiś tam miły komentarz daję serduszko. Ciekawe, czy to pomoże. Wątpię.
kilka kolejnych dni. Niektórzy nawet wysłali na mój adres pocztówki dla Alana, prosząc, żebym mu je przekazała. Poczułam się natchniona i wdzięczna, więc od razu poszłam do niego, by go
A ta w tych swoich butach czy tam kaloszach idzie.
pocieszyć. Pobiegłam do jego domu i zostawiłam na progu wszystkie pocztówki i wydrukowane komentarze oraz list z przeprosinami ode mnie, bo pomyślałam, że nie będzie chciał już ze mną rozmawiać. Ucieszyłam się jednak, kiedy okazało się, że się myliłam. Teraz jesteśmy dobrymi znajomymi. Nie chcę być popularna, bo w końcu zrozumiałam, że w życiu ważniejsze są inne rzeczy. Jeśli
Oj. Oj. Nie było tu reklamy. Chwila.
Za chwilę wrócę.
Tam, no to do zobaczenia. Kiedyś tam chcę mieć 3 lajki i 1 sub i będzie fajnie. Pa, Madzie. Już to mówiłem. Pa, pa, pa.